Witam wszystkich i chcieliśmy bardzo podziękować tym wszystkim, którzy pamiętają, przychodzą, odwiedzają Eryka w jego rocznicę śmierci, ale i nie tylko. My będziemy protestować, będziemy się sprzeciwiać, bo mamy takie ludzkie i konstytucyjne prawo. Tego prawa nikt mi nie odbierze. Jeżeli jest mi źle, jestem po to, żeby to robić.
Mama zamordowanego syna.
Nikt nie jest mi w stanie zabronić protestować i mówić, że się z czymś nie zgadzam. Czasy PRL-u już minęły i trzeba z tym w końcu skończyć. Też są inni ludzie, którzy wspierają nas, ciągle pytają, co dalej, co w sprawie. Nie możemy ich zbywać. Też jest dalsza rodzina. Też są znajomi, którzy często są zastraszeni, zawstydzeni, boją się o swoje dzieci. Nie może tak być. Rolnicy mogą protestować, nie zamyka się ich do więzienia, nie daje się im postulatów dziwnych. Ludzie też protestują, to może też zamknijmy gazety, telewizję, uciszmy, żeby w ogóle nie mówili nic. To w jakim świecie będziemy żyć? Jak nikt nie będzie mówił, nie będzie protestował. Pamiętajmy, że to my jesteśmy ludzie władzą zwierzchnią. To my dajemy prawo działania w naszym imieniu policji, sądom. Nie może tak być. Po to wybraliśmy ich i oczekujemy od nich sprawiedliwości, godziwości, uczciwości przede wszystkim. A nie bronienia jakiegoś motłochu i ludzi, którzy łamią prawo i jeszcze śmią nas oczerniać, że my mówimy, że ja bronię swoje dziecko, a kto ma obronić to dziecko? Kto go ma obronić, jak nie rodzice? Też bym chciała, żeby to się skończyło. Naprawdę bym chciała.
Ale co mam zrobić? Tylko w ten sposób mogę protestować i nikt mi tego nie jest w stanie zabronić. Mam do tego konstytucyjne, ludzkie i rodzicielskie prawo. I będę to robić, dopóki sprawiedliwości nie stanie się zadość. Dziękuję wszystkim raz jeszcze. Zaraz skończyłbyś 18 lat. Robiłbyś prawo jazdy, jak tego pragnąłeś. No cóż, znowu przyjdą te nieszczęsne święta. Wszyscy będą świętować. A ja wyłączę telewizor, bo nie będę mogła patrzeć. Ale mimo wszystko dziękuję.